Hejka kochani, witam Was kolejny raz u mnie w domu. Jak macie ochotę wspólnie ze mną sobie coś podrapać, potowarzyszyć mi przy drapaniu, to bardzo Was serdecznie zapraszam. Taki sobie miksik wybrałam za pięć dyszek, jak widzicie tutaj. No, zobaczymy, czy coś tu ciekawego znajdę. Mam tak, mega pensja, bonus wabank, owocowa eksplozja, bo ją lubię, wiśniowe siedem też lubię. I teraz szukam tych pensji. Tutaj, <laughs> tutaj jest mega pensja, tu wzięłam drugą pensję, tu wzięłam jeszcze ekstra pensję, portfel może się w końcu odblokuje i podkowa szczęścia na koniec. Może przyniesie szczęście. Dobra kochani, pogadałam sobie, to teraz drapiemy. O, mój piesek już zaczyna koncert. Dobra, przybliżę Wam. Numer zdrapki dwadzieścia dwa. No i szukam, czy znajdę podkowę, czy znajdę swoją cyfrę. dziewiętnaście, osiemnaście obok siebie. <laughs> Co oni mi robią? pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem obok siebie. Patrzcie, jakie mam cyfry wygrywające. Mhm. No dobra, szukamy. Już mnie rozśmieszyli na samym starcie. dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa. Na razie nic. siedemnaście, no patrzcie. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Jedenastka, też nie moja. pięćdziesiąt dwa za nisko. Trzynastka, nie. czterdzieści trzy, przepraszam, nie dodrapałam. pięćdziesiąt osiem jest wygrana. No elegancko, <laughs> ale mnie rozśmieszyli tymi wygrywającymi. pięćdziesiąt jeden, że do tej pory nie mogę się yy, ten opanować. dwadzieścia siedem i szesnaście. No ale dobra, mam pięćdziesiąt osiem. Także nie ma co. Nie jest pusta. Patrzymy, co ja tutaj wygrałam. <laughs> pięć złotych wygrałam. Dobra i to. Dobra i ta piątka. Ja się tych kontrolnych nie uczę na pamięć. No, są S w podkowie. Nie chce mi się szukać nawet drugiej. Ale dobra, już podrapię. Gdzieś tutaj powinna być jeszcze jedna, żeby, żeby odkryć drugą. Jest, dobra, mam dwa razy S, czyli jest trzy razy S. Jest pięć złotych. Ładny początek, oby tak dalej. No i teraz ten mój portfel, czy się odblokuje, czy nie. Miałam te dwa pliki, o i na tym tyle. Cały czas puste. Jedenastka, zobaczymy teraz, gdzie je tutaj znajdę.
Z innej paczki może, może tutaj będzie coś. trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem i czwóreczka. A ja co mam? dwadzieścia siedem na początku, oboczek, ale jaka ładna kwota tam pod spodem. Dwójeczka za nisko. Siódemeczka na szczęście, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden. Także jak na razie tradycyjnie portfel twardy, jak dla mnie. Teraz tak, dwadzieścia pięć za nisko, czternaście, siedemnaście, trzydzieści dwa i dziewięć. Nadal, nadal, nadal walczę z nim. Nadal walczę z nim. Dobra, okej. Nie ma. Teraz sobie wezmę różową ekstra pensję z numerem piątym dla odmiany. I zobaczymy, co ja tutaj znajdę. Czy coś w ogóle znajdę, czy nic nie znajdę. osiemnaście, czternaście, siódemeczka i dwadzieścia cztery. No, cyferki fajne. Zobaczymy, jak będzie dalej. Pierwsza, dwadzieścia dwa. Druga, dwanaście, wszystko o dwa niżej. dwadzieścia sześć, o dwa wyżej. Trzydziestek nie mam. Napis. Dobra, czyli nic. Oj. Teraz tak, osiem oboczek. Ta warstwa jest taka śliska. szesnaście, trzydzieści pięć, siedemnaście kolejny obok i dziewiętnaście kolejny obok. Także niestety ekstra pensji to dziś nie będzie. <laughs> Już nie chcę mówić dalej. Ok, kontrolne różne. Coś ja mam dzisiaj po południu taki humor dobry. No ale to dobrze, że mam dobry humor i mi go nic nie popsuje. To teraz, kochani, druga pensja może będzie. <laughs> Jedenastka. Szukam, może jakiś się znajdzie ten worek z pieniędzmi tutaj. I to jest tak. dwadzieścia dziewięć, szesnaście, dwadzieścia cztery i dziewięć. Co ja tu mam? osiem na dzień dobry. dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, osiemnaście i trzydzieści pięć, ale drapie, ohoho. Już ręce zmęczone. siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, jedenaście i trzydzieści. Puste, tu już się kawałek kontrolny odkrył właśnie. Dobra, do pustaków. Na razie podkowa mi dała yy, zwrocik.
Teraz wiśniowe siedem. Widzicie całą? Tak. Numer zdrapki dwadzieścia jeden. No i szukam siódemeczki. A gdzie tam widzicie całą? Co ja gadam? Teraz widzicie całą. Szukam siódemeczki. A mam cytrynkę, awokado, motylka, truskaweczkę, arbuz, ananas, biedronka, kwiatuszek, winogronko i ostatni banan. Pustaczek. No. No to teraz się ze mną namęczycie. <laughs> Owocowa eksplozja czterdzieści jeden. Widzicie wszystkie gry? Tak. No to dobra, szukam. Co mam najpierw? Karambo. Karambo jest. Tutaj są dwa nawet obok siebie. Tu jest jeszcze jedno. O, o, o! A na samym dole trzy. Pięknie. Dobrze, sypnęło. Teraz brzoskwinka. A brzoskwinki, o, też są trzy, patrzcie. W przedostatniej też są trzy. O, ładnie. A może ja wam będę przesuwać, jak wolicie. I dobra, tak zrobimy, żeby było więcej widać. Mm, truskaweczka teraz. Jest. W czwórce. Dwie są. I tylko dwie. Nie ma więcej. Także niestety. Teraz mam wisienki. Oho, ho, patrzcie. Co wisienek tutaj jest. W czwórce jeszcze mam. I tutaj. No ładnie. Ciekawa jestem, czy dadzą kiwi. Więcej nie ma. Wszystkie wiśnie wydrapałam. Ale widzę, że jest tak dużo kiwi. Banany. No to też są. Ciekawa jestem, czy będą. Czy będzie kiwi. Brzoskwinie już widzę, oczywiście, pominiętą w dziesiątce. Musieliście głośno krzyczeć, że usłyszałam. Teraz jabłuszko. No to ładnie, zaczyna się odkrywać. Aż się zaczną sypać blokady, nie bójcie się. Truskaweczka przecież też jest nieodkryta, bo co? Tutaj jabłuszko mam. No i tak wygląda teraz. Więcej śmieci niż to warte. Ok. Teraz jeszcze ostatni symbol z tego rządka. Co ja tu mam? Figę. Ok, dobra. Lecę sobie figę.
Tu są dwie i jeszcze tu jest, no to cytryna i arbuz by się przydały. No, też. A najbardziej to kiwi bym chciała. No zobaczymy, co mi tutaj dadzą. Teraz mam winogronko. Także na razie nic zielonego. Tyle, nie mam więcej. Zobaczymy, co tu jest kolejne. Pomarańczko, dobrze. No to drapiemy. Nawet szybko, myślałam, że mi to dłużej pójdzie. No bo dużo symboli było po prostu. Za, za każdym odkrytym owockiem było po kilka. Kokos mało. Dwa kokosy widzę. Tylko, czekajcie, ja wyczyszczę. To przecież nie można. O, teraz dobrze widać. Kolejny symbol, symbol owocek. Mam kiwi. <laughs> A tak się zastanawiałam, dadzą, nie dadzą, bo za dużo tego tutaj jest. Dali kiwi, ale już awokado przyblokuję. To już nie będzie tak kolorowo. A może? Może nie będę czarno widzieć? Może mi dadzą awokado? Zobaczymy. Czasem miałam po cztery linie, to co, nie mogę mieć dzisiaj? Dobra, nie ma więcej kiwi. I teraz zobaczymy ostatnie trzy owocki. Gruszka. No pięknie, bo gruszek akurat jest dużo. Oj, chyba wykrakałam, że awokado będzie blokadą. No. Chyba sobie sama wykrakałam. Dobra. Zobaczymy. Trzymajcie kciuki. Ananas. Tylko jeden. Tak. I ostatni symbol. Boróweczki. No, awokado jest oczywiście blokadą. Arbuzek też. No i koniec. Ale mi nadziei narobili, ale mi narobili, jak mi dali to kiwi, wiecie? To mi narobili nadziei. Dobra, pustak. Trudno się mówi, ale naśmieciłam. Teraz wezmę sobie bonusa. Nie wiem, jak to pani rozdzierała, widzicie, tak troszeczkę, ale co tam? Zdrapka jest zdrapka. dwadzieścia jeden numer. No i szukam dwóch takich samych cyferek. Co ja tu mam? dwanaście, dwadzieścia cztery, siedemnaście, trzydzieści cztery. Chyba dobrze widzicie, tak, bo jest powiększone. I cały czas sprawdzam, zamiast drapać. Dobra, nie gadam. Odkrywam po prostu cyferki. Na razie nie mam. O, już było blisko. Tutaj też.
Mhm. O, bliziutko całkiem. jedenaście i jeden, no jedynki dali razem. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czternaście, trzynaście. Coś się z tym moim bonusem podziało. Tak zawsze ładnie miałam w nim wygrane. No nie ma, pusty jest. Pusty jest bonusik. Niestety taki sobie wybrałam, taki mam. Kontrolne różne. Nic nie poradzę. Ostatnia. Kochani, mega pensja. Numer dwadzieścia dwa. I drapiemy. Co ja tutaj znajdę? jeden, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia dwa i czterdzieści. A to ciekawe. Tyle czterdziestek? No to już lecimy. A ja zaczynam trzydziestkami. trzydzieści trzy, napis. O proszę, co oni tu robią? trzydzieści jeden, czterdzieści sześć, no już bliżej. czterdzieści dziewięć, za wysoko. No to w pierwszym rządku nie mam. trzydzieści siedem, przepraszam, bo zajechałam, ale i tak nie moja. sześć, a byłoby miło. osiem, czterdzieści trzy obok. Dwudziestek nie mam. dwadzieścia trzy. Dalej czterdzieści dwa, no kolejny obok na ładną kwotę. dwadzieścia jeden następny obok, trzydzieści cztery, trójeczka, dwadzieścia pięć i ostatnia szansa. dwadzieścia osiem, cztery, trzydzieści osiem, dwa, kolejny obok i trzynaście na koniec. Także zdrapka przegrana, niestety. Kontrolne różne. Nie mam mega pensji, <laughs> ani nawet małej pensji. I tak, miałam miksik za pięć dyszek, odzyskałam na te pięć dyszek, kochani, tylko pięć złotych. Tylko podkowa szczęścia mi dała. Jakie pięć? Poczekajcie. Co ja to miałam? pięćdziesiąt osiem. Tak, pięć. <laughs> Ja sobie popatrzyłam tutaj. Tylko pięć złotych odzyskałam na pięć dyszek. No to teraz, teraz to mnie zdenerwowali, powiem wam. Co zrobić? No nic, trzeba dalej kupować, szukać i grać, nie? Co zrobić? Przecież nie siądę i nie będę płakać. Dobrze, kochani. Jak wam było miło ze mną spędzić te piętnaście minut, to mnie to bardzo cieszy. Zostawcie po sobie ślad, oczywiście.
Piszcie, co tam u Was, co Wam się udało wygrać ostatnio, albo jaką zdrapkę fajną kupiliście. No i widzimy się u mnie na kolejnym drapaniu. A co? Do zobaczenia. Trzymajcie się, kochani. Buziaczki. Pa, pa.